Haven't you been watching? I hate swimming.
Wiedziałeś, że nie znoszę pływać.
But I can, I can.
Dobra rybka.
What's this here?
Kto to tu wstawił?
Hey, no.
Speedy, odpręż się, ale nie przestawaj pływać. Jesteś w pół drogi do wodospadu. Zresztą ty i tak nigdy mnie nie słuchasz. Co za uparty chłopak.
Sailboards, sandy beach, bodacious babes.
Żaglówki, plaża, zgrabne dziewczyny. Co tu się dzieje?
Great, who knows what's going on, and the narrator's mad at me.
Obrażony narrator mi nie powie.
Oh. Hey! What's happening? Hey, I died and went to heaven.
Co tu się dzieje?
Nah, heaven could never be this good.
Umarłem i poszedłem do nieba.
Narrator!
Spokojnie, zaraz wyjaśnię. Po lewej mamy skałę, po prawej piękny ośrodek wypoczynkowy ukryty przed wścibskim wzrokiem księżniczki.
You mean these are the prisoners of Prisoner Island?
To więźniowie Wyspy Skazańców?
I see, it says to commemorate the sweetest sound a citizen of Little Tokyo could ever hear.
Księżniczka Waj? Dla upamiętnienia najcudowniejszych słów, jakie można usłyszeć, zsyłam cię na Wyspę Skazańców.
Oh. Phew, if she only knew.
Gdybyśmy o tym wiedzieli.
It's over here.
Załatwione. Tak się teraz tańczy w Małym Tokio.
Hey, that's Bat Cat!
To Batkot.
Why, you little...
Cześć! Nareszcie dotarłeś. Co cię zatrzymało?
What kept me? What kept you?
A ciebie?
While you boogied, I nearly rotted in the bush.
Kiedy tańczyłeś bugi, ja błądziłem w buszu.
Where were you?
Gdzie byłeś? Znalazłem I-Beama i miałem jeszcze czas dla siebie.
He's here?
On tu jest? Tak, we własnej willi. Chodź się przywitać.
Do, sir, are you really D I B?
Jest pan tym I-Beamem?
The one and only.
Prawdziwym.
Gee, sir, we tell you about that flaw.
Chętnie opowiem wam o tej usterce, ale najpierw się zabawmy.
But while we talk, let's party! Oh, but arriba!
Zabawa trwa. Kiedy pozostali samuraje docierają na plażę, niepokój ustępuje miejsca zdumieniu.
Gosh, I'm amazed!
Jestem zaskoczona, a ja zaszokowany.
Nothing like foxy felines to help you get over your grief.
Sprytny kot to lekarstwo na smutek. Dziewczyny, ustawcie się w kolejce na randkę z superherosem. Plaży.
Suggestions to cute girls. Before you started partying, I hope you found out about that flaw at least.
Zanim zaczniesz balować, powiedz, czy ustaliłeś, na czym polega usterka pałacu?
No, but I was just going to when you belted me hello.
Nie, właśnie miałem to zrobić. Pan I-Beam...
Mister Beam? Huh?
Speedy, tak się cieszę. Mamy kłopot.
With cute girls?
Z dziewczynami? Nie, z robotem złego ptaka.
Wielki Frank lubi się zabawić, ale zawsze przesadza. Zabaw ich tak, że się nie pozbierają, a my złapiemy I-Beama. I-Beama zabawą.
But I'll play
Ale ja ci pokażę siłę miłości.
of love.
Nami.
Shouldn't you quit now?
Lepiej zrezygnuj, bo jesteśmy samuraje
Featuring the rescue team!
oraz zespół ratunkowy.
Hey, this menace is modular. Oh, well, that's one piece taken care of.
Grożą nam na różne sposoby. O, właśnie jeden trafiony.
Yeah, all right, so I made a mistake.
Pomyliłem się.
Run! I'm running, I'm running!
O rany, biegnij, biegnę.
Well, we're the rescue team. Why are we just standing here?
Jesteśmy zespołem ratunkowym. Czemu stoimy?
Hey, good point.
Słuszna uwaga.
With that, Bat Cat and Meows the mobilized Bat Cats to create...
Batkot i Mruczek przygotowują do użycia najgłupszą broń, jaką tu oglądaliście.
Yet.
The singing robot Wrecking Rotor!
Told you.
To jednak działa.
But hey, they're just the rescue team, and it does work.
Hej, wielki Franku, szybko się pozbieraj.
Yikes, big Frank, reassemble quick!
Prędzej! Łatwo mówić. Gdzie ja jestem? Zaraz zobaczysz, ty przepoczwarzony indyku.
That'll do just fine, you transformer turkey, 'cause for being a royal pain and for impersonating a truly great crooner, you're being scrapped!
Rozerwiemy cię na kawałki. Cofnij się!
You've seen it all before, fans, and you're seeing it again.
Widzieliście już nieraz wirujący różowy płomień.
The swirling pink flame, the convenient scabbard.
Speedy wyciąga magiczny miecz Ginzu.
As Speedy unsheathes the magical Ginzu sword.
Nie wspomnieliśmy tylko, że ten drugi miecz nazywa się Binki.
Oh, and its less often mentioned companion sword, Binky. For those of you who've noticed, he has two.
Siła Ginzu! Two.
Everyone on for the pose.
Przyjmijmy pozę.
Big Al got a letter. Find it, steal it.
Ukradnijcie mu ten list.
I've got to know where that flaw is.
Muszę poznać usterkę.
The flaw is in the floor balance of the north wing in Seymour Cheese's chamber.
Usterka ma podłoga w skrzydle północnym w komnatach Seymoura Sera. Gdzie to jest?
Where is it?
Gee, let's not
Rays and laying low till Big Al needs them again.
Koty opalają się, czekając, aż wielki Al będzie znów ich potrzebował.
But as they frolic, I-Beam knows that the secret of Prisoner Island is safe.
I-Beam jest pewny, że nie zdradzą w taką pogodę, po co siedzieć w małym Tokio.
The Pizza Cats are samurai, and I'd like to know.
Samuraje to koty i chciałbym zauważyć, że
Their antics take your breath away.
imponują ci ich wybryki?
Like furballs in your throat. We kittens are a special breed.
Tak jak twoja głupota. My, koty, nigdy nie ustępujemy.
We never call retreat our feet.
So hail to thee, old Pizza Cat.
I ciebie też wzywamy.
Please ring your little bell.
Wiemy, że będziesz walczył jak
Although you may be pen and ink, we know you'll fight like
samuraje z Pizza Kot.